W tej ciszy moja miłość barwą słów maluje świat, a gwiazd świecącym blaskiem tuli nas. W milczeniu nasze serca.
Pytanie o Śląsk, bo jest pan ze Śląskiem związany. Jak pan odbiera Śląsk jako przestrzeń kulturalną? Jak się tutaj koncertuje? Jacy są ludzie? Jak się dzisiaj koncertowało?
To znaczy ludzie są wspaniali na, na, na Śląsku. <clears throat> Śląsk muszę odbierać w ten sposób, dlatego że urodziłem się tutaj na, na Śląsku, ale z racji tego, jaki mam program i to, że śpiewałem w różnych i musicalach, i operach, no śpiewałem również dużo, dużo lat poza krajem.
Romantica, niech samotność mija nas. Jednym słowem ten sen połączył serca dwa. W tej ciszy twoje słowa płyną wierszem w blasku dnia.
Pana rodowód muzyczny jest związany przede wszystkim z muzyką klasyczną, ale jak dzisiaj słyszeliśmy, no są również i wersje takie lżejsze, popowe. Jak się pan czuje w tym repertuarze?
Znaczy czuję się w każdym, który ja czuję, ale staram się dobierać, że tak powiem, tak utwory, żeby one były i w moim sercu, i dla, i dla serc słuchaczy.
Wznieśmy się do gwiazd. Romantica, w twoich oczach sono fanno te, o sole se ne scende, me pene
I odnośnie planów na przyszłość. Dzisiaj tu już zostało zapowiedziane, że płyty, coś bardziej szczegółowo, jakie plany na najbliższe miesiące, dni związane właśnie z pracą artystyczną.
Znaczy jestem w trakcie dwóch płyt, w jednej bardziej zaawansowane, to znaczy <clears throat> płyta, która będzie odpowiednikiem romantiki, mianowicie utwory bardzo zbliżone, z tym, że myślę, że troszeczkę inne od, od tamtej płyty, to znaczy będą troszeczkę żywsze, troszeczkę szybsze. Natomiast drugą płytę mam zamiar wydać klasyczną. Tutaj będzie płyta robiona w Warszawie z kolei z Królewską Orkiestrą Symfoniczną. To będą utwory, które również dzisiaj prezentowałem na koncercie, ale utwory takie nie stricte klasyczne, myślę, że lżejsze, troszeczkę takie przyswajalne dla, tak jak mówiłem, dla, dla słuchacza, który, że tak powiem, nie jest na co dzień związany z klasyką.
Stai in fronte Sercem będę przy tobie, więc nie płacz, kiedy odjadę. Zostawię ci piosenkę, która przypomni niepowtarzalne te chwile i słowa cicho szeptane tylko tobie jedyne. A to znaczy ty Basiu, całuję ciebie, gdy jesteś ze mną dziewczyną. Tak dobrze mi jak w niebie, chociaż będę w Bytomiu, wrócę miłości śladem, więc zanuć naszą melodię trzy razy. I nie płacz, i nie płacz, i nie płacz, kiedy odjadę.
Pozdrowienia serdeczne dla Miko T V, Jacek Silski.